Cześć, jestem Aguś, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Piku Niku. Dziękuję wszystkim za łapki w górę. Pod poprzednim odcinkiem zostawiliście ponad cztery tysiące łapek w górę. Dzięki wielkie raz jeszcze. Jeśli wam się dzisiejszy spodoba, również zostawcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco, a my, słuchajcie, lecimy z Piku Niku. I zaczynamy, zaczynamy od wysłania pocztówki. I tutaj od razu mam wam pewną rzecz do wyjaśnienia. Mamy pocztówkę, mamy skrzynkę na listy. Ale z tego, co się dowiedziałam, nie jesteśmy niestety w stanie z tego skorzystać. To jest tylko taki, powiedzmy, żarcik ze strony twórców gry, bo szukałam informacji, jak wysłać pocztówkę duchowi, czy da się wysłać pocztówkę duchowi, nawet przecież kupiłam jedną pocztówkę, ale niestety wysyłanie totalnie nie działa, więc to będziemy musieli sobie odpuścić, ale nie martwcie się, bo z kolei będziemy mogli pójść do klubu, dowiedzieć się, co tam w tym klubie się kryje. O proszę, jakiś skoczny. I tutaj też są kamery, tak teraz zwróciłam uwagę na to, że tutaj też są kamery. No ale dobra, słuchajcie, możemy użyć za to karty. Tak właśnie powinno wyglądać użycie kartki pocztowej w skrzynce. Nie da się, więc mam nadzieję, że już teraz nie będziecie mnie zasypywać komentarzami. A my jesteśmy, jesteśmy na jakiejś stacji. Musimy znaleźć cel tej magnetycznej karty. Gdzie my jesteśmy? O, znalazłaś nas! Bałam się... Oj! Co to było? Nie zdążyłam przeczytać. Cześć, nieznajoma! I witaj w El Bunko. Nie zdążyłam przeczytać, oni nas witali, coś mówili, ale uciekło mi to. Co? Nikt nie nazywa tego El Bunko. Ale to jest bunkier. Nie, takie słowo nawet nie istnieje. Brzmi trochę cool. No tak. Właściwie jesteśmy na starej stacji metra. Zanim się urodziliśmy, słyszeliśmy, że Sunshine Corporation, e, że to był pierwszy ich projekt. Chcieli połączyć całą wyspę, ale przerwali to i przenieśli całą energię do swoich siedzib. I to ta stacja jest porzucona od tamtej pory. Ale potrzebowaliśmy jakiegoś bezpiecznego miejsca, żeby planować nasze misje, a to miejsce e, powinno być takie, że roboty tam nie przyjdą. Więc e, ustaliliśmy, że to będzie nasza baza. Podążaj za nami, wszystko ci pokażemy. Dobra, jesteśmy w takim razie w tajnej bazie naszej trójki dziwnych nowych znajomych, trójki listeczków. Zobaczymy, co nas tam czeka i co w tej bazie się tak naprawdę znajduje i właściwie po co im ta baza i o co tutaj wszystkim, w tym wszystkim chodzi. Znowu przerywa, nie mogę przeczytać, co mówią inni, znaczy nie mogę się dowiedzieć, bo... Serce El Bunko! Och, przestań! To nie jest bunkier, nie nazywaj tego El Bunko. Chociaż szczerze mi się podoba nazwa El Bunko, co wy wymyślicie? El Bunko. Więc to jest główny pokój, gdzie spotykamy się razem. Za mną znajdziesz łóżka, w razie gdybyś potrzebowała odpocząć.
Elbunko pasuje. Moim zdaniem bardzo pasuje Elbunko do tego miejsca. Co my tu mamy dalej? Zobaczmy, jakaś tablica. Czyżby to była szkoła? I to jest e, nasz pokój narad. Tutaj planujemy nasze misje. Musimy być super przygotowani, zanim pójdziemy na pole walki. W przeciwnym razie misja może okazać się kompletną klapą. Tak! Yy, moglibyśmy na przykład utknąć na drzewach? M- kontynuując. Na górze znajdziesz pokój komputerowy, ponieważ zawsze fajnie jest mieć komputery w swojej sekretnej bazie. I mamy na nim y, pinballa. Graliście w pinballa? Ta gra jest po prostu bardzo stara. Tak, ale nie ma czasu na granie. Musimy y, przygotować się do naszej następnej misji. Niedługo? A! Powinniśmy zacząć od początku. Może słyszałaś o Sunshine Incorporation, największej firmie, która daje darmowe pieniądze wszystkim. Więc to nie jest takie proste. Pan Sunshine y, mówi, że pomaga villagerom, y, znaczy y, mieszkańcom wiosek y, poprzez y, zabieranie ich śmieci, ale właściwie zabierają całkiem potrzebne rzeczy y, z każdego regionu. I te wszystkie pieniądze mają po prostu odwrócić uwagę od tego, co robią roboty. Więc nikt nie narzeka. Nawet nie wiemy, po co mu te wszystkie rzeczy. To, co wiemy na ten moment, że jeśli pozwolimy mu zabrać wszystko, wszystkie wioski wkrótce znikną. Za dzień lub dwa e, skończą wycinać wszystkie drzewa. Następnym krokiem będzie e, wycięcie całej wioski. Mieszkamy na tych drzewach. Naszym celem jest zatrzymanie, powstrzymanie Sunshine Incorporation e, od tego, cokolwiek zamierzają. Zaczynamy poprzez eliminację wszystkich robotów w naszym lesie. Porozmawiaj z nami, jeśli będziesz potrzebowała więcej szczegółów. Dobra, czyli rzeczywiście, słuchajcie, tak jak od początku mi coś śmierdziały te darmowe pieniądze, no to teraz rzeczywiście znowu zaczynają mi powoli śmierdzieć. Mamy tutaj salę komputerową, rzeczywiście mają bardzo stare komputery i chyba nic ciekawego. Ja bym się jeszcze rozejrzała, zanim pójdziemy gdziekolwiek dalej. Co tu mamy za miejsce? Tutaj chyba robią swoje wybuchowe szyszki. Będziemy potrzebowali naprawdę dużo wybuchowych szyszek, żeby pozbyć się tego gigantycznego robota. Ale nie martw się, pracuję nad tym. Dobra, czyli my sobie wyjdziemy, może zostawimy tą osobę w tym miejscu. Śmiesznie stała e, akurat na mojej głowie. E, tutaj mamy jakieś, zobaczcie, rozrysowane plany, tutaj wycinka drzew, jakieś dziwne szyszki wybuchające i chyba w ten sposób właśnie będziemy musieli pokonać tego robota. A więc e, przystępujemy do ataku. Tak jak mówiłam, to Sunshine Incorporation trochę mi śmierdziało, coś mi nie pasowało, ale no cóż, może rzeczywiście wszystko jest tak, jak być y, powinno. Może to mylą się te listki. Kto wie, wszystko się na pewno okaże w przyszłości. Na razie nie chcę sobie spoilerować. Wy też, jak wiecie, to nie piszcie, y, jak to wygląda, gdzie ta karta. Musimy jej użyć. Dobra, mamy kartę.
Wychodzimy na powierzchnię i jeszcze jedna ważna, ważna rzecz na ten moment, ponieważ pisaliście mi: Agu, kup te okulary, bo one mogą coś ci dać. I to był z jednej strony mały spoiler, także wolałabym, żebyście nie pisali mi, co mi dadzą te okulary, ale spróbujemy uzyskać jeszcze jednego darmowego pieniążka, może gdzieś tutaj się znajdzie. Co my tu mamy? Mamy jakieś, jakieś tajemne przejście. I tutaj właśnie potrzebujemy tego czegoś, czego jeszcze nie mamy. Dobra, to w takim razie pójdziemy kawałeczek dalej. Zobaczymy, czy jeszcze będą gdzieś darmowe pieniądze. Wiem, że miałam już nie myśleć o tych darmowych pieniądzach, ale cóż, jeszcze, jeszcze trochę myślę, bo w tym momencie, zobaczcie, brakuje mi jednego pieniążka. Mamy sześćdziesiąt dziewięć na siedemdziesiąt. Tutaj niestety jest ten robot, który prowadzi wycinkę drzew, więc dalej my raczej nie pójdziemy. No wstrętne roboty, wszystkie drzewa wycinają. Zobaczcie, w ogóle masakra, co tu się dzieje. Dobra, na razie nie... O, jest darmowy pieniążek koło ptaka. W takim razie szybko musimy się dostać na górę, bo będziemy mogli kupić okulary i zaraz wszyscy się przekonacie, co to za okulary są w ogóle. Dobra, podrzucamy się, hop, sasa. I teraz musimy chyba iść dokładnie w tę stronę. Jedziemy na górę, biegniemy po moście i jest darmowy pieniążek. Super, doskonale. W takim razie mamy siedemdziesiąt. Wydaje mi się, że właśnie tyle było potrzeba, żeby kupić e, te okulary. Tylko gdzie ten sklep był? Chyba na górze jeszcze. Dokładnie tak, to musimy iść w drugą stronę. Trochę jest tutaj zamieszania w tej wiosce, yy, ale spokojnie poradzimy sobie. To jest chyba właśnie niżej. Na górze jest, na samej górze jest klub, a tutaj jest sklep, dokładnie. I teraz tak. Proszę mnie przepuścić, bo ja tutaj muszę wejść do sklepu, także kopa mu w, w liścia daliśmy. I dzień dobry, przyszłam kupić te dziwne okulary. Czy chcesz kupić te okulary? Nie wiem dlaczego, ale wyglądają naprawdę trochę dziwnie. Chcę! Kupujemy je. Super! Okej, X-ray glasses, to są okulary X-ray. Zobaczymy, co one będą X-rayować, więc my, słuchajcie, od razu, e, póki możemy, sobie załóżmy te super... <gasps> Jakie fajne! Jakie to jest fajne! Zobaczcie, będziemy widzieć jakieś ukryte rzeczy. O jacie, tego, tego nie przypuszczałam. Także to są okulary. Dzięki, że pisaliście. Następnym razem napiszcie Agu kup, bo warto, bo coś, coś robią, ale nie piszcie co. Nie spoilerujcie w ogóle historii, bo e, dla mnie najfajniejszą rzeczą jest odkrywanie jej e, po swojemu. Zobaczmy, co ona może nam pokazać. Póki co nic nowego nam nie pokazało. Tak się zastanawiam, czy tych przejść nie będzie pokazywać. Dokładnie! Okej, czyli widzicie, będziemy teraz mieć e, podgląd na wszystkie przejścia tajemnicze. Tylko na razie nie możemy się w tę stronę dostać, więc ja bym może tego orzecha na nim, znaczy żołędzia, chyba nie będziemy mogli na nim wejść. Ale też z drugiej strony, jak mamy te okulary założone, to chyba poruszamy się trochę wolniej. Dobra, ponieważ e, widziałam tam jednego z naszych listków, a raczej to będziemy musieli teraz zrobić, to ja z nią zagadam, zobaczymy, znaczy z nim, bo nie wiem, czy to jest ona, czy on, ale to nieważne, gadamy. Kokni...
Kopnij tego gigantycznego robota, kiedy będziesz gotowa. Uważaj, może być zły. Dobra, no czyli w sumie chyba nie ma sensu jakby tego e, przeciągać dłużej. Spróbujmy go kopnąć. O, o. Wykryto atak. Mod obronny aktywowany. O nie, słuchajcie, chyba czeka nas w takim razie walka z robotem. Hej, jesteśmy tutaj! Uważaj na piłę robota, co? Robot będzie mi chciał spociachać? O, o, o nie! Dobra, musimy uważać. Po, może trochę pomożecie? O, pomocy! Potrzebuję pomocy! Kopnij to, dobra, dzięki, dzięki. Okej. Co wybuchło na mnie? Słuchajcie, chyba przegapiłam swoją szansę. Jakoś to spowolnione tempo. Nie, pomogło! Dobra, udało mi się w ostatniej chwili przeskoczyć. Chyba powinnam stać... Czekajcie! No, a może bardziej do mnie rzucajcie te szyszki. Co mi potem, że mi rzucają szyszki, jak one są w złe strony rzucane? Dobra, może teraz się uda. Jeszcze w takim razie jedno ciachnięcie. I teraz podajcie mi tylko do mnie, dobra? Okej, udało mi się kopnąć w pierwszą szyszkę. I patrzcie, uszkodziłam tego robota, ale jeszcze go nie pokonałam. To znaczy, że trzeba będzie trochę więcej szyszek na pewno, żeby tego robota pokonać. Okej. Co to miało być? Dlaczego kopnęłam zupełnie w drugą stronę? Okej, szybko przeskak... O! Patrzcie! Zatrzymał się, ale mi chciał zrobić. Chciał mnie tutaj zniszczyć, ale masz, za to ja ci szyszkę wyślę. Okej, drugie pęknięcie. Ciekawe, ile razy musimy go uderzyć, żeby go pokonać. To jest bardzo ciekawe. Yy... Okej, mamy kolejną szyszkę. No kopnij! I wiem, że moja postać, moja bestia też nie jest zbyt jakby wyćwiczona w kopaniu szyszek, więc można było przygotować nas jakimś treningiem na przykład. No dlaczego nie kopiesz w dobrą stronę? Dobra, ale już przynajmniej wiemy, co mamy robić i myślę, że za chwileczkę też na pewno się uda kopnąć właściwie tą szyszkę. Robot na szczęście czeka, aż my ją kopniemy, nie, nie musimy kopać w trakcie. Dobra, i teraz... Dobra, udało się. I jeszcze ile razy? Już! Rozwaliliśmy robota, słuchajcie, rozwaliliśmy robota! Sunshine Incorporation. Ciekawe, co będzie dalej. Czy będziemy mieć teraz kłopoty? Bo w sumie nie wiemy, czy oni robili to dobrze. W sensie, czy to, co robili, było dobre. Udało się! Roboty zniknęły, nasza wioska jest ocalona. Nie moglibyśmy zrobić tego bez ciebie. Dziękujemy. Cześć. A! Kim, kim jesteś? Jak ty nas tu znalazłeś? Czy zostawiłeś drzwi otwarte? Zawsze zamykam drzwi za sobą. Drzwi były otwarte. E, mój błąd. Przepraszam, e, mogę przyjść później, jeśli chcecie. E, to nie o to... Nie o to chodzi. To powinno, to powinna być nasza sekretna baza.
Nie chcemy, żeby roboty nas znalazły. Więc właśnie dlatego przychodzę. Mieszkam w wiosce zaraz obok lasu. Sunshine Incorporation wysyła swoje roboty, żeby zbierać naszą kukurydzę. W zamian dają nam pieniądze, ale nie wiem, właściwie jestem super bogaty. Yy, nie ma za bardzo co z tym robić. Poza tym naprawdę lubię jeść kukurydzę. Yy, więc jesteśmy w tym podobni. To samo spotkało naszą wioskę. To znaczy to samo dzieje się w naszej wiosce. Działo się! Nasz nowy przyjaciel, znaczy nasza nowa przyjaciółka pomogła nam powstrzymać robota. Wiem, podążałem za wami i widziałem, co zrobiliście. Jeśli robot w mojej wiosce będzie dalej zbierał nasze uprawy, wkrótce skończy nam się kukurydza. A to znaczy koniec jedzenia! Czy twoi ludzie nie powinni coś z tym zrobić? Nie, czekają na roboty, żeby przyszły yy, i dały im darmowe pieniądze. Darmowe pieniądze, które yy, właściwie są w tym momencie bezużyteczne. Ha. Więc przyszedłem poprosić was o pomoc, żeby pozbyć się robota. Hmm, myślę, że moglibyśmy spróbować. Tak! Jesteśmy wspaniałą drużyną! Skopmy ten y, żelazny zadek. Dzięki! Okej, czyli słuchajcie, mamy kolejną misję i być może rzeczywiście liście miały rację. Rzeczywiście liście Mógł, mogłyście mieć rację. No bo dlaczego? Dlatego, że mamy kolejną osobę, która też czuje, że to, co się dzieje, jest czymś złym. Hej! Yy, użyłem trochę kawałków metalu, które znalazłem, żeby zrobić coś dla ciebie. O! Masz, weź to! <gasps> Waterhead! Czyli to jest ten kształt, który był nam potrzebny. Prawdopodobnie jest to coś a la konewka, co pozwoli nam podlewać kwiaty. Może mogłabyś wyrosnąć kwiaty gdzieś tutaj i tam. Okej, bardzo konkretna podpowiedź. Ale ja już wiem, gdzie jeden z takich kwiatów możemy znaleźć. I w tym celu, słuchajcie, będziemy potrzebowali... A najpierw musimy się wydostać. Dobra, najpierw się wydostańmy. Nie będziemy... Yy, chociaż nie, wiecie co? Wydostaniemy się już w pełnym stylu. Patrzcie, jakie fajne kolory! Dobra, w takim razie wychodzimy na zewnątrz, bo musimy podać jednego kwiatka. Musimy zobaczyć, co się kryje na górze w jednym miejscu. Yy, no i na pewno zaraz się przekonamy. Dobra, to było w tę stronę. Będziemy musieli na pewno wrócić do wioski na początku, którą zwiedzaliśmy, czyli tam, gdzie nas odkryli jako bestie. Tam będziemy też musieli po- pomóc naszym przyjaciołom. Dobra, wiesz co? Potrzebujemy teraz głowy konewkowej. Ale fajnie to wygląda! Taki wężyk wyskoczył. Ale dzięki temu możemy po tych kwiatkach się wspinać. Super. I widzę, że tutaj jest też jakieś tajne przejście. Kolejny żołądź. Oj, to chyba będzie mi potrzebna sprawa. Coś czuję, że będziemy musieli zostawić go, żeby tutaj go wrzucić.
Tylko czy uda mi się go tam wepchnąć? To jest pytanie. Panie żołędziu, panie żołędziu. To może być problem. To może być problem zdecydowanie. Ale spróbujmy nacisnąć. A, czekajcie, bo tutaj może pociągniemy. A, i to leje się woda, super! To znaczy, że woda być może podniesie mój żołę, żołą, żołądź, tak chyba żołądź się mówi, e, do tego poziomu, że będzie mi go łatwiej wsadzić na ten guzik. Okej. I teraz mamy przejście otwarte. I w sumie wiecie co? Może będzie mi łatwiej wskoczyć, kiedy złapię się tego i po prostu wskoczymy. Dobra, udało się. Tutaj mamy kolejnego kwiatka do podlania. E, czekajcie, bo ja w sumie nie chcę pocztówki zakładać, tylko chcę mieć dalej, e, do, znaczy tę konewkę na głowie. Podlewamy kolejnego kwiatka. E, ale zanim pójdziemy, tutaj wejdźmy sobie w to miejsce. Uuu, tu mamy jakieś kolejne, jakieś ukryte, schowane rzeczy. Mamy kolejnego kwiatka. Zobaczmy najpierw, co jest z tej strony. A, to jest, patrzcie, powrót do tego miejsca, w którym byliśmy wcześniej. Ciekawe. E, to jest, aha, bo tędy inna, inną drogą już nie wrócimy, czyli będziemy musieli się wrócić. A co jest z tej strony? Jakieś drzwi. I wiecie co? Skoro są drzwi, to ja myślę, że wrócimy do tego w następnym odcinku i od tego sobie zaczniemy, żeby wejść, przede wszystkim zobaczyć, co się kryje za tymi drzwiami. Także jeśli wam się odcinek podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco. A ja już dzisiaj się z wami żegnam. Trzymajcie się, pa pa.